Cześć, dzień dobry. Mam na imię Karolina. Cieszę się, że będę mogła znowu dzisiaj coś Tobie powiedzieć, a dzisiaj poopowiadam o pomaganiu, o byciu z taką drugą osobą w potrzebie. Wtedy, kiedy zależy nam na kimś, kiedy ktoś jest dla nas wartościowy, chcemy mu pomóc, a temu komuś po prostu teraz nie dzieje się zbyt dobrze, ma ciężkie chwile i właśnie jak mu pomóc. Takie słowo, kochani, jak empatia. Wydaje nam się, że to jest proste, że każdy to ma, że każdy to ma naturalnie, ale wiele nieporozumień na tej płaszczyźnie wynika na polu takim, że na przykład my wiemy, bo my też tam byliśmy, my byliśmy w swojej piwnicy, nas bolało, było niefajnie, czuliśmy się opuszczeni, samotni, nieszczęśliwi, czuliśmy, że świat na nas się zwala. I czasem jest tak, że chcemy pomóc drugiej osobie z perspektywy tak, jak my byśmy oczekiwali i tak, jak wydaje nam się, żeby nas to uszczęśliwiło. I wychodzimy z takim samym wachlarzem tej pomocy do innych ludzi. I w ogóle uzmysłowienie sobie tego, czego ja potrzebuję, jest mega ważne, bo na różnych jakby sytuacjach życiowych my też potrzebujemy innych rzeczy. Tak samo jak ludzie są różni, oczywiście, że są różni i jedni czasem potrzebują chociażby posiedzieć w samotności, coś sobie rozkminić, naprawdę być samemu, wyjechać na tydzień i po prostu pomyśleć, co dalej, bo utknęli, bo naprawdę jest ciężko i nie potrzebują, żeby ktoś im mówił. Nawet nie potrzebują tego, żeby ktoś był obok czy trzymał za rękę, po prostu potrzebują być samotni. I jeśli relacje są naprawdę fajne, już są na takim szczerym, pewnym poziomie, to jak najbardziej, przecież to jest piękne, powiedzieć komuś, potrzebuję tego i tego. I to też nie jest reguła, bo raz potrzebujemy naprawdę pobyć samemu, a raz potrzebujemy, kurczę, żeby ktoś do nas przyjechał w środku nocy z butelką wina i po prostu chusteczkami i posiedział z nami do rana. Różne są sytuacje i to też nie jest reguła, że tydzień temu potrzebowałam tak i teraz będę potrzebować już zawsze w podobnych sytuacjach podobnych rozwiązań, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo różnie. Trzeba by rozkminić, jakie my mamy potrzeby i jak my chcemy być jakby obsłużeni w tym naszym gorszym czasie. Ale żeby to zrobić, Trzeba siebie poznać, czyli naprawdę zobaczyć, co jest nam potrzebne. Bo my czasem jakby działamy z automatu. Działamy z automatu, uciekamy do świata ofiar i po prostu zbyt długo chcemy tam być. I ja nie mówię, że to jest złe, bo wydarzyło się coś złego, wydarzyła się sytuacja i nie uzdrowisz tego, czego nie poczujesz. I to jest dobrze, żeby jakby spotkać się z tym, co nie zadziałało, co się stało, co ci to robi i tak dalej. W radykalnym wybaczeniu też bardzo mocno jakby kładę na to nacisk, żeby też spotkać się z tymi uczuciami, z tym w ogóle wydarzeniem, co tam się wydarzyło, co ci to przypomina, żeby jakby nie upychać, że okej, dobra, to posiedzę sobie dzień lub dwa w tym świecie ofiar, troszkę sobie pobiadolę, wypiję butelkę wina, nie wiem, zjem paczkę chipsów, czekoladę i będzie super, tak? Wypłaczę się i będzie super. Czasem to pomaga, a czasem potrzeba jest czegoś więcej. I teraz tak, czasem są małe rzeczy i naprawdę jakby możemy sobie pomóc szybko i fajnie i po prostu to działa. Takie fajne rozwiązania to jest to, żeby posłuchać muzyki, żeby pójść na dwór, żeby posłuchać ciszy, żeby pójść do parku czy do lasu, przytulić się do drzewa, żeby po prostu pójść pobiegać, żeby przede wszystkim mieć taką swoją apteczkę, apteczkę pierwszej pomocy, którą kompletujemy, gdy jest dobrze, żebyśmy wiedzieli, po co sięgnąć i jak jest źle. Czyli, kochani, nasza grupa wsparcia. Słyszałam o takim fajnym sposobie po prostu, żeby napisać sobie wtedy, kiedy jest dobrze oczywiście, bo kiedy jest źle, my zapominamy i my nie tych ludzi pytamy zwykle o radę, o jakąś inspirację czy o pomoc. Więc wtedy, kiedy jest dobrze, my możemy zrobić taką listę kilku osób, do których warto, kiedy jest źle, zadzwonić. Więc taką listę osób możemy sobie włożyć gdzieś do torebki, czy do kosmetyczki, czy do kieszonki i po prostu nosić jak coś. Możemy sobie wypisać teksty czy afirmacji, coś, co nas wzmocni, coś, co nas podniesie na duchu, coś, co przypomni, że tak naprawdę życie jest cyklem i po prostu wszystko przeminie. A muzyka, spacer, pies, który jakby dopomina się codziennych spacerów, też jest świetnym pomysłem, bo kurczę, możemy Leżeć, patrzeć w sufit, płakać i w ogóle wszystko jest źle, ale jednak jak twoje ciało jest w ruchu, troszkę inaczej funkcjonujemy, więc ten pies nawet w momentach bardzo słabych pomaga. Bierzesz go na spacer, idziecie na spacer i troszeczkę, troszeczkę jest lepiej. Co jeszcze to może być? Oczywiście medytacja, oczywiście właśnie jakieś fajne, rozweselające Ciebie filmy również. Mnie na przykład pomagają cytaty ludzi, którzy no, dla mnie są jakimiś autorytetami, dla mnie są osobami, które przeszły swoją drogę, więc mam również na półce takie książki, mam podkreślone w ogóle mnóstwo cytatów, ale również, słuchajcie, oglądanie autobiografii, czy czytanie autobiograficznych książek, kiedy właściwie tam są gotowe rozwiązania tych sytuacji, bo z jednymi problemami mogliśmy się zetknąć, z drugimi nie, ale tam właściwie jakby możemy odnaleźć naprawdę inspirację i rozwiązanie wielu, wielu naszych kłopotów. Teraz tak, chciałam Wam opowiedzieć jeszcze o jednej kwestii, bo no powiedzmy, że nasz przyjaciel czegoś potrzebuje, prawda? Czegoś potrzebuje, no i my mamy tego empatę w sobie. I czasem wystarczy po prostu być. Być daleko albo być blisko. Wystarczy, żeby ta osoba po prostu wiedziała, że jak coś, może do ciebie zadzwonić. W środku nocy, że ty nie jesteś, nie wiem, nachalnie, po prostu nie wyskakujesz z radami, bo ty musisz, bo ty wiesz, bo ty już tam byłeś, byłaś i wiesz, jak po prostu można jej pomóc. Bo my czasem wiemy, tylko każdy ma swoją drogę i każdy ma swoje tempo. I to jest taki trochę mechanizm też wychodzenia z tego dołka, z tego nastroju, z tych kłopotów, z tej żałoby, z tego stanu. I to wszystko ma swoje etapy. I kiedy nawet my przeżyliśmy podobne przeżycia, podobne emocje, mamy jakby wiemy, wydaje nam się, że mamy, no wychodzimy z dobrej intencji, oczywiście, że tak. I idziemy do tej osoby, czy dzwonimy, czy jakby mamy gotowe rozwiązania i jakby tak trochę chcemy uszczęśliwiać na siłę, co to ma tak długo trwać, jakby ja już tam byłam, nie ma sensu i po prostu miliard, tryliard dobrych rad, które owszem, zadziałały w naszym przypadku, ale ktoś być może potrzebuje nauczyć się na swoim przykładzie, bo Nie uczymy się na cudzych błędach. Więc sama świadomość tego, że ty jesteś gdzieś w pobliżu, że ty być może czasem możesz podtrzymać za rękę, że ty chociażby wyprowadzisz tego psa, jakby zapytaj, po prostu zapytaj, jakby powiedz, że jesteś i zapytaj, jak mogę pomóc dzisiaj, jak mogę pomóc jutro, co mogę dla ciebie zrobić. Jestem, jestem, jak będziesz mnie potrzebować. Jakby służę radą, jeśli zapytasz i jestem. Więc czasem to jest siedzenie po prostu przy tej osobie, czasem to jest razem z nią, oczywiście, nie wiem, jeśli chce, pójście pobiegać, razem, jeśli chce, pójście na basen, razem, jeśli chce, posprzątanie kuchni, bo my tak mamy, nie? Że jak po prostu przychodzi jakiś Armagedon, to nie chce nam się sprzątać, w ogóle nic nam się nie chce. Więc czasem tej przyjaciółce czy przyjacielowi po prostu najbardziej jest potrzebne to, żeby ogarnąć, nie wiem, dzieci odwieźć do szkoły, ogarnąć psa, zrobić zakupy, być może posprzątać, czy być może, nie wiem, zmusić do umycia zębów, czy w ogóle siebie. Więc jakby to są czasem małe rzeczy i ta empatia jest jakby tutaj przez duże E i bardzo delikatnie w tej materii, bo jedni potrzebują tak, drudzy potrzebują inaczej. I na przykład ja powiem na swoim przykładzie, no miałam tak, że walczyłam, kiedyś bardzo, bardzo walczyłam i ponieważ nie dostałam tego za bardzo jakby u siebie, to wydawało mi się, że to jest takie super, kiedy ja o kogoś walczę, to znaczy jestem adwokatem i obrońcą w jednej osobie. Czyli na przykład jeśli moja koleżanka ze szkolnej ławki dostała gorszą ocenę ode mnie, a ja przecież od niej ściągałam, hello, to jakby wstaję i trochę wykłócam się o tą ocenę, daję argumenty, jakby tak staję w obronie, mimo że ta osoba mnie o to nie pytała. Kiedy ktoś dokucza mojej koleżance, to nie wiem, potrafię też dokuczać, powiedzmy, temu chłopakowi czy komuś, bo ktoś dokucza mojej koleżance. Bo miałam bardzo długo w sobie coś takiego, że właśnie z poczucia braku i z poczucia takiej tęsknoty, że być może ktoś nie wstawił się za mną, a pragnęłabym tego, bo czasem jak jesteśmy słabi, czasem, to chcielibyśmy, żeby tak ktoś po prostu wziął nas za rękę, powiedział, kurczę, nie wiem, ja teraz stanę w twojej obronie, ja coś zrobię, ja zawalczę, ja wygram, ja odpyskuję, jakby ja to powiem, tak? Więc zdarzało się, że chłopcy byli bici na przerwach, bo naprawdę byłam wojowniczką, a zdarzało się tak, że no naprawdę byłam tym obrońcą i adwokatem w jednym. I tak było bardzo, bardzo długo. I to było regułą. I wydawało mi się, że to jest coś super, bo mnie tego brakowało, ja tego potrzebowałam i myślałam, że no tak byłabym uszczęśliwiona, gdyby ktoś się ze mną wstawił. Nauczyłam się sama jakby respektować czy walczyć o swoje granice i tak dalej, i tak dalej, więc nawet później już nie prosiłam czy nie oczekiwałam. Ale dalej tkwiło we mnie to, że chciałabym, być może, że mi tego brakowało, że tęskniłam i było to coś takiego, że faktycznie robię super i że ktoś tak chce, mimo że nie prosił mnie o to. I dopiero jakby przez ostatni, nie wiem, rok, dwa mam takie refleksje, bo my niekoniecznie chcemy tego, a właśnie to jest ten punkt pierwszy, z którego wystartowałam, że nam się wydaje, że my pomagając robimy najlepiej, z najlepszej intencji, tak jakbyśmy my mieli ten wymarzony stan, kiedy chcemy komuś pomóc. A to nie jest tak. Nie jest tak zawsze. I jeśli ktoś powie tobie, zawalcz o mnie, nie wiem, zrób coś, stań w mojej obronie, to ty z całym swoim jakby zasobem, <laughs> umiejętnościami na teraz możesz to zrobić oczywiście. Ale jak jest to regułą, to chyba też nie jest to dobre. I po prostu pytajmy, czego potrzebujesz na ten moment. Jak mogę Ci pomóc, a jutro będzie być może inna opcja, bo tu problemy takie, tu problemy takie, jakby ludzie są różni i tak dalej, i tak dalej. Więc ta empatia jest tutaj po prostu przez duże E. I radykalne wybaczanie też jak najbardziej tutaj wspiera, bo jesteśmy czasem w tym świecie ofiar. Naprawdę, wydarzyła się krzywda i my potrzebujemy sobie z nią chwilę pobyć, tylko kochani, nie za dużo, bo tam w świecie ofiar też jest wygodnie. Tam w świecie ofiar, w którym jest ja nie mogę, ja sobie nie dam rady, jakby to on mi zrobił, to świat mi zrobił, to rodzice mi zrobili, czy jakieś po prostu no, warunki, tak, coś się zadziało. Czyli my nie mamy tej sprawczości. Otoczenie nam jakby nie dokłada nowych rzeczy, a my jakby utykamy w tym miejscu, w tej piwnicy i tak troszkę zapominamy o tym, że być może jest ten kluczyk, żeby wyjść z tej ciemnej piwnicy. A kluczykiem właśnie może być ta apteczka pierwszej pomocy zrobiona wtedy, kiedy dzieje się dobrze w twoim życiu. Wtedy, żebyś sobie przypomniał, że być może jakaś muzyka, być może jakaś forma ruchu, jakiś taniec, który lubisz, jakieś książki, coś, co, nie wiem, jest twoim takim zasobem, co jednak zawsze, zawsze poprawia ci nastrój. Masz osoby, do których możesz zadzwonić i pamiętaj, że jakby Tkwienie w świecie ofiar może być po prostu przejściem, tak? Może być chwilę, ale potem możemy wyjść. I co dalej? Bo tkwienie, naprawdę znam osoby, które tkwią w świecie ofiar 20 lat. I wydaje mi się, że coś im umyka, że być może ta sprawczość jednak jest wartościowa. To wzięcie za siebie odpowiedzialności jest wartościowe. Ale ja nie mówię, bo zdaję sobie sprawę z tego, że naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo plusów z tego, żeby tkwić w tym świecie ofiar. W tym nie da się, nie dam rady, po prostu nie zasługuję, jestem za słaba, nie uda się, wszystko minęło, już za późno. Ale jakby można z tego wyjść. Nie mówię, że nie jest robota do zrobienia, bo to jak się zasiedzimy w tym za długo, w tym tkwieniu, nie wiem, w jakichś toksycznych relacjach, w jakimś marazmie, w tej właśnie ciemnej piwnicy, to bardzo, bardzo ciężko jest sobie poradzić. Już jest jakby taki stan, że my nie pamiętamy w ogóle, jak to było, kiedy my byliśmy tym bohaterem, kiedy my mieliśmy tą sprawczość, bo wyrzuciliśmy kluczyk od tej piwnicy. Ale te mikrokroki, o których też kiedyś mówiłam, i właśnie to, żeby mieć taką swoją apteczkę, co mogę zrobić, jakby jeden mały krok, co mogę zrobić dobrego dla siebie, dzisiaj co mogę dla siebie zrobić dobrego, jutro do kogo mogę zadzwonić, jak sobie pomóc i jak ty się czujesz, jak ty się czujesz. I też jest odrębny jeszcze wątek. Też jest czasem tak, że my na co dzień jesteśmy bohaterkami, my na co dzień jesteśmy takimi fajterkami, a bycie ofiarą czasem to jest jedyny moment, kiedy my dajemy sobie czułość, kiedy my dajemy sobie taką przestrzeń na to, żeby się zatrzymać, żeby właśnie popatrzeć na siebie z troską być może większą, żeby tak po prostu się nad sobą porozczulać, o ja biedna. I my też to potrzebujemy czasem. I to jest okej. A druga kwestia jest taka, że wtedy, kiedy właśnie my jesteśmy często fajterkami i bohaterkami na co dzień i jakby jesteśmy niezłomne totalnie. I jest to tąpnięcie. I my, to jest jedyny moment, kiedy my dajemy sobie przyzwolenie również na to, żeby nasi znajomi, nasi przyjaciele byli przy nas w tej takiej słabości, w tym takim odkryciu, w tym takim zdjęciu z siebie warstw. Takie pokazanie miękkiego brzuszka. I to w tym też jest, słuchajcie, siła. Pokazać też to, że no kurczę, nie wiem, nie daję rady po prostu. Nie daję rady, pomóż mi, nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, może dasz mi jakąś radę, albo co byś zrobiła w moim przypadku. Jakby ta komunikacja, wrażliwość, komunikacja, empatia, delikatność.
W zależności właśnie od osoby, od tego, jaką mamy więź i od tego, jakie my mamy zasoby. Bo my czasem byśmy chcieli ludziom nieba przechylić, prawda? Ale ktoś po prostu jakby ma no inne oczekiwania, więc po prostu też zapytajmy o to, tak? I jak mogę Tobie pomóc? Bo dla innych to właśnie będzie stanięcie w takim fight. Ja po prostu zawalczę, ja pójdę, ja kogoś ochrzanię, nie wiem, ja coś załatwię, ja zadziałam, a ktoś inny potrzebuje czegoś innego i na innym etapie, więc właśnie ta uważność, bycie w tu i teraz, jestem tu dla Ciebie i po prostu możesz, żeby ta osoba wiedziała, że może do Ciebie zawsze zadzwonić, może do Ciebie zawsze napisać, może do Ciebie przyjść. I takie relacje też są wspaniałe. Kiedyś Ty być może też będziesz potrzebować pomocy, a kiedyś będę potrzebować tej pomocy ja. Więc fajnie, jak jest jakby wymiana, prawda? Bo żyjemy tutaj na planecie Ziemia i zdarzenia się zdarzają. Więc jest różnie. I my też czasem jesteśmy różni. I pokazywanie, że jest tylko super, czasem jest maską, tak? No bo nie zawsze jest super. I stanięcie w takim właśnie, dobra, to teraz mam gorszy czas i dzwonię do jednej czy drugiej przyjaciółki, dzwonię do tej ekipy z mojego wsparcia, z tej mojej karteczki, którą noszę powiedzmy w kieszeni czy w portfeliku, jest moją apteczką na czas cienia, na czas siedzenia w tym ciemnym pokoju, na czas siedzenia w tej ciemnej naszej piwnicy, na czas po prostu chaosu, no i tego, kiedy jest nam ciężko. Dzięki za dzisiaj, kochani. Jak coś, czekam tutaj na Was z radykalnym wybaczaniem. Czekam z ustanowieniem intencji, waszego dlaczego, z pogadankami, z tym, żeby po prostu zrobić takie konsultacje. Bardzo, bardzo to lubię i no cóż, pięknego dnia Wam życzę. Buziaki. Fajnie, że jesteś, pa, pa.